Chcielibyście gruszki na wierzbie, ogarnijcie się. Witam, nazywam się Marcin Kokoszka i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Dość kontrowersyjnie, ale jak czasami z Wami rozmawiam i dostaję jakieś od Was wiadomości o tym, że praktycznie nie chcielibyście nic zainwestować od siebie i zarabiać ogromne pieniądze, to chcę Wam powiedzieć, że to tak nie działa. To tak nie jest. Zawsze w pierwszym filmie Wam mówiłem, że trzeba zawsze zapłacić jakąś cenę. W drugim filmie opowiadałem Wam o tym, w tej serii jakby filmów o inwestowaniu, o tym, że dostaniecie różne informacje o tym, że są inwestycje, że czasami można mniej zainwestować, czasami więcej, ale że zawsze musisz coś od siebie dać, tak? I jeżeli rozmawiam z Wami i chcecie mi powiedzieć, że ja bym zainwestował tutaj czas, ale chcę mieć ogromne zyski, tak? No to czas tak naprawdę inwestujesz na początku w pracę, po to, żeby zdobyć większe doświadczenie, po to, żeby zdobyć kontakty. Natomiast koniec końców jakby nie dostaniesz za jakąś w miarę niską inwestycję ogromnych pieniędzy. Bardzo, najczęściej, tak? Bardzo często jest tak, że po prostu nie dostaniesz za to dużych pieniędzy, tak? Że musisz z czasem wypracować sobie zarówno jakieś właśnie zyski, jakieś pieniądze. Druga rzecz jest taka, że to, co mi mówicie, to to, że hej, jak jest jakiś wysoki procent, to to jest tak ryzykowne, że nie mogę w to zainwestować. No ale to jest normalne, tak? Zobaczcie, ile jest na świecie inwestorów, ile jest osób, które chciałyby dobrze zainwestować i to jest normalne, że jeżeli coś ma duży potencjał, no to i jest ryzykowne, tak, no to wtedy jeżeli dajesz pieniądze w tą inwestycję, no to on po prostu, jeżeli możesz na tym dużo zarobić, to prawdopodobnie dlatego, że jakieś ryzyko za tym idzie. Oczywiście możemy sobie zrobić jakieś analizy, możemy się spróbować w jakiś sposób pozabezpieczać, żeby tu jednak mimo wszystko było dobrze, ale zawsze jest tak, że jeżeli masz potencjalnie bardzo duży zysk, to jest jakieś ryzyko. Jeżeli rozmawiamy sobie o tym, że w jakiś biznes mamy zainwestować, to tam masz jedyną gwarancję, jaką masz, to to, że ty tam włożysz te pieniądze. Tak? Ale to, czy ty tam cokolwiek z tego wyjmiesz, to tam nie masz żadnej gwarancji. Przecież może ci się, nawet jeżeli masz idealny biznesplan, to może ci się zmienić prawo w ciągu nocy, tak? A zdarzały się ostatnio takie sytuacje i nagle się może okazać, że w ogóle tobie się to nie spina. Może twój kontrahent zbankrutować, może jakiś twój główny właśnie jakiś, nie wiem, karta przetargowa twoja może zniknąć dlatego właśnie, że twój kontrahent główny, z którym miałeś współpracę już dogadaną, nagle wycofuje się z kraju, w którym działasz, tak? I mogą być takie sytuacje. Jeżeli chcesz mieć gwarancję, przynajmniej do pewnej jakiejś tam kwoty, to idziesz i zakładasz sobie lokatę, tak? I tyle. Każda inna forma zaczyna, im więcej możesz na czymś zarobić, tym jest większe ryzyko. To jest zupełnie normalne i naturalne. To też nie jest powiedziane, że ty rok przed emeryturą masz całe swoje pieniądze zainwestować w jakiś startup. To byłoby głupie, prawdopodobnie to byłoby głupie. Natomiast ty możesz wziąć, jeżeli jesteś młodą osobą na początku, to co za różnica, czy ty te pieniądze stracisz, czy nie. Ja wiem, jak to może brzmieć, za chwilę powiedzie Marcin, kurczę, pieniądze są ważne, tak jak możesz tak gadać, no ale tak jest, tak? Jeżeli ty jesteś młody, jeżeli ty jeszcze masz czas na to, żeby się rozwijać, jeżeli ty masz czas, że nawet jeżeli dzisiaj zbankrutujesz, czy nawet jeżeli dzisiaj stracisz swoje pieniądze, to masz czas je odbudować, Ty dzisiaj musisz wziąć i agresywnie pomnażać swój majątek po to, żeby z czasem, w momencie kiedy już tych pieniędzy będziesz miał więcej, żebyś mógł inwestować jakiś procent bardzo pasywnie, bardzo tak rentiersko bym to nazwał, tak, sobie w jakąś nieruchomość, żeby zarabiało sobie z czynszu, w jakieś lokaty, po to, żeby wtedy z tego żyć. Tak? Natomiast na początku, jeżeli nie ma w co dużo inwestować, to po prostu ryzykujesz. I tak jest. Inwestycje są ryzykowne. Tworzenie biznesu jest ryzykowne. Możesz wiele rzeczy zrobić tak, żeby to było mniej ryzykowne, ale nadal to jest ryzyko. Już tyle razy w tym filmie padło słowo ryzyko, że chyba tak powinienem nazwać ten film, ale tak naprawdę musicie o tym wiedzieć i Was muszę przestrzec o tym, muszę Wam o tym powiedzieć. To jest normalne. To różni zawodowych inwestorów od amatorów, że właśnie zawodowi, jeżeli chcesz z czegoś żyć, to zawodowi inwestorzy biorą te ryzyko na siebie dlatego, że z tego żyją i muszą się edukować, muszą mieć dużą wiedzę na ten temat i muszą mieć kapitał, żeby żyć z tego. Na początku drogi to jest tak, że jesteśmy inwestorem, można powiedzieć, na jakąś tam część etatu, dlatego że normalnie pracujemy i aktywnie zarabiamy te pieniądze. A oprócz tego te pieniądze, które mamy, no to jeszcze na tyle agresywnie pomnażamy, że cały czas jesteśmy zaangażowani w proces właśnie czy to budowania tego biznesu, czy inwestowania po to, żeby to nie było 1,2 albo 0,8%, jak obecnie jest na lokatach, tylko żeby te pieniądze na tyle pracowały, żebyśmy więcej kasy z tego wyciągali. Przeczytałem jedną z książek i to na pewno będzie w jednym z piątków, jeżeli chodzi o inspirację, książkę Antykruchość, w której autor opowiada o tym, że jest taka jakby metoda, którą on poleca, to w momencie, kiedy prowadzisz biznes, to 90% pieniędzy, 90% biznesu jest tak bardzo stabilny, tak bardzo taki standardowy, żeby tam nie miało szans się nic złego wydarzyć. Być może to nie będzie dużo zarabiało, ale nic złego się nie wydarzy. A 10% kapitału, 10% zysku mega ryzykujesz. Ryzykujesz bardzo mocno, ale w rzeczy, które mają ogromny potencjał. I to jest w tym fajne, że jeżeli prawdopodobnie te 10% stracisz, ale jeżeli to wyjdzie, to zarobisz więcej niż na 90% pozostałej firmy. To jest też jakby przykład, no, jakby zasadę Pareto, dobrze nam znana zasada, prawie wszyscy chyba już znają dzisiaj zasadę Pareto, że 20% rzeczy daje 80% wyniku. Tak? Tutaj te proporcje są trochę inne, natomiast to jest gdzieś też, jeżeli popatrzymy na te 20%, to znowu 20% z tych 20% da 80% pozostałych wyników. I to jest normalne. I na początku, jeżeli my chcemy mieć te 80% wyników, to musimy po prostu bardziej ryzykować, więcej wiedzy zdobywać, więcej dawać od siebie. To jest zupełnie normalne i naturalne. Ja Was jeszcze raz zapraszam na stronę właśnie rekrutacja inwestora.pl. Natomiast musicie z pełną świadomością do tego podejść, że nic za darmo, że zawsze jest jakaś inwestycja, że zawsze jest jakieś ryzyko, a jeżeli nie chcecie totalnie ryzykować, to po prostu tam nie musicie wchodzić, dlatego że możecie po prostu sobie wejść na jakikolwiek bank i zobaczyć jakąś lokatę, chociaż tam też na tej stronie będziemy mieli właśnie lokaty. Myślę jednak, że są w miarę bezpieczne inwestycje, czy też bym powiedział w miarę, no bardzo bezpieczne inwestycje, które są bardzo dobrze pozabezpieczone, a które już są na jakiś fajny procent, 4, 5, 7% gdzieś jakieś obligacje, czy też weksle inwestycyjne. To jest coś takiego, co obecnie właśnie tam mamy i co, czy też pożyczki właśnie taki procent, natomiast pożyczki, które są zabezpieczone jakimś konkretnym majątkiem, czy to majątkiem właśnie firmy, czy jakąś nieruchomością konkretną, To są takie rzeczy, które są w mojej ocenie bardzo, bardzo bezpieczne lub nieruchomości, które też mogą być bardzo bezpieczne, oczywiście jeżeli są dobrze zrobione, za odpowiednią cenę kupione. To jest dzisiejsza taka moja lekcja dla Was, żebyście się zastanowili nad tym, żebyście pomyśleli, no i nie chcę, żebyście myśleli, że Wam tutaj wyczaruję nie wiadomo co z kapelusza, jak jakiś czarodziej. Biznes, inwestycje to jest jakby normalna rzecz, którą zajmuje się wiele ludzi. Ja nie dam Wam tu żadnych magicznych sztuczek. Jeżeli chcecie jakieś magiczne sztuczki, to na pewno i na YouTubie, i w internecie jest bardzo dużo osób, które Wam naobiecuje nie wiadomo czego. A jak już się okaże, że to tam nie działa, to wtedy wróćcie, po prostu zobaczcie, jak to się robi naprawdę, jak ten biznes krok po kroku trzeba sobie wypracować, jak inwestycje są długoterminowe, że trzeba krok po kroku działać, żeby z czasem dopiero przechodzić na ten etap taki trochę rentierski, taki, że rzeczywiście te pieniądze pasywnie zaczynają płynąć. Natomiast to jest krok po kroku i to nie od razu i też to nie będziecie chcieli, też jestem przekonany, ja przechodziłem przez ten etap, że mówię, kurczę, mógłbym już zacząć tak inwestować, że tam pasywnie sobie inwestuję w jakieś rzeczy, czy to w jakieś nieruchomości, ale jak popatrzę, że cały czas aktywnie mógłbym jeszcze szybciej pomnażać ten majątek, no to po prostu jeżeli ktoś no przynajmniej ma taki temperament jak ja, to nadal chce go pomnażać, nadal chce go pomnażać. Teraz już z czasem trochę przechodzę na taki etap rzeczywiście, że część tego kapitału inwestuję w takie bardzo spokojne rzeczy i bardziej bezpieczne. Natomiast to dalej jest jakaś część, tak? Ja jestem w mojej ocenie na początku tej mojej drogi, przeszedłem już jakąś drogę, mam jakieś doświadczenie, ale też wierzę cały czas w to, że najlepsze jeszcze przede mną, zarówno inwestycyjnie, biznesowo, życiowo, tak? Także to jest coś, co cały czas tworzę. Chcę, żebyście mieli tą właśnie taką świadomość, odpowiedzialność za to, żebyście wzięli, a jeżeli jesteście zainteresowani tym, żeby rzeczywiście w sposób odpowiedzialny, świadomy działać i po prostu no, nie gadać głupot, tylko normalnie inwestować, to zapraszam Was na stronę rekrutacjainwestora.pl. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli się z tym nie zgadzacie, dajcie mi informację w komentarzu. Jeżeli się z tym zgadzacie, jeżeli uważacie, że wreszcie ktoś tu coś normalnego gada, też się z tym ze mną podzielcie, dlatego że tego typu treści to też dla mnie nie jest takie super łatwo. Jakby ja uważam, jakby zgadzam się ze wszystkim, co tutaj mówię, ale też wiem, że to może spotkać się czasami z jakimś niezrozumieniem, więc nie mam też nic przeciwko, żebyście okazali tam odrobinę zrozumienia. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie komentarz, jeżeli Wam się to podoba. Jeżeli uznacie to za wartościową treść, udostępnijcie to. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.